Leci, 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 to leci ostro. Kolejne osóbki dołączyły, kolejne osóbki dołączyły. Kurczę, pieczone dzisiaj miałem bardzo. Ja właśnie live skończyłam robić, haha, proszę bardzo. Proszę bardzo, akurat pani skończyła i do nas dołączyła. Pyrson, Mateusz, Monia, łapiemy te osóbki, które tapują. Tap, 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 tapuj, tap, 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 tapuj, tap, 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 tapuj. Tapujemy, tapujemy, tapujemy. No witam. Wow, mamy dwieście dwadzieścia sześć polubień dziś, dwieście dwadzieścia sześć po raz pierwszy, dwieście dwadzieścia sześć po raz drugi i dwieście dwadzieścia sześć po raz trzeci. Maciej. Siema, Ante sto sześćdziesiąt siedem. Siema, siema, siema. Tap, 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 tapuj, tap, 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 tapuj, tap, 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 tapuj. Jedziemy z kolejną serią. Tap, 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 tapuj, tap, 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 tapuj. Tap, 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 tap. Mamy dwieście czterdzieści dwa polubienia. Papierek, czereczek dołączył. Tapujemy, tapujemy, tapujemy. Łapiemy te osóbki, które tapują. Łapiemy, żebyśmy rośli, rośli w górę. Mamy dwieście pięćdziesiąt siedem polubień. Kto wysyła? Ciapek do nas dołączył. Ciapek wysyła polubienia. Ciap, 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 ciapek jest z nami. Tap, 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 tapuj. Siema, Ante sto sześćdziesiąt siedem. Siema, siema, siema. Łapiemy larwę sportowego, łapiemy siapka. Tak, żeby każdy miał kilo O B S. Każdy kilo O B S. Siemanko, panie Ciapku. Siemanko, Zajpowski, witamy. Ofello do nas dołączył. Pewnie, że udostępnił, pewnie, że udostępnił live'a. Mamy już sześćset, siedemset polubień, siedemset polubień mamy. Tak, tak, tak. Eee, siemanko szefie, siemanko sie, szefie, szefie, szefowo i szefuncie moje wy. Siema Ofello, siema, siema, siema. Mamy jedenaście osób, mamy jedenaście osób. Czareczek wysyła polubienia. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Tap, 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 tapuj, tap, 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 tapuj. Tapujemy, tapujemy, tap, tap, tapujemy. Zobaczymy, jak się potoczy pierwsza bitwa. Zobaczymy, jak się potoczy pierwsza bitwa. Spróbujemy z kimś powalczyć. Tak, z Koperkiem spróbujemy powalczyć. piętnaście lat i osiemdziesiąt kilogramów na klatkę. Czy to dobry wynik? Nie wiem, czy to dobry wynik. Nie znam żadnego ćwiczenia, w którym potrzeba by było tak dużo na klatkę, ale dobrze. trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, tap, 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 tapuj. Mamy dwa tysiące sto polubień. Zobaczymy, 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 kto wygra. Mamy cztery czterdzieści do końca, mamy cztery czterdzieści do końca, dwa tysiące trzysta polubień.
Tapuj wysyła polubienia. Kto jeszcze, kto jeszcze? Tapuj wysyłać polubienia. Ciapek wysyła. Tomy wysyła polubienie. Łapiemy ciapka, łapiemy Tomy, łapiemy te osóbki. Zobaczcie. Wieczny smutasek dołączył. Twój sta. Wieczny smutasek. Mati. Tapuj. Ofello wysyła polubienia. Dzięki, dzięki, dzięki za polubienia. Tap, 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 tapuj. Mamy, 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 mamy skin to Tomy. Zjada klapka. osiem tysięcy obserwujących. osiem tysięcy obserwujących. Łapiemy, łapiemy. Tap, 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 tap. Nie wiem, co się dzisiaj dzieje, ale TikTok nie nalicza punktów stapowania. Szkoda, szkoda, szkoda. Mi nalicza punkty. Ja już mam dwa tysiące, trzy tysiące polubień. Mamy trzy tysiące polubień, tak więc tapujemy. Nie przejmujemy się tym i tapujemy, bo tapowanie się liczy. Mamy trzy tysiące sto polubień. trzy tysiące sto polubień. <coughs> Z koperkiem już walczymy, już walczymy. Wygrywamy jednym punkcikiem. Wygrywamy jednym punkcikiem. jeden do zera z koperkiem. Tak, tak, tak. Tap, tap, tapuj. Liczą się tapnięcia. Ja, ja mam trzy tysiące trzysta polubień. To się liczy. A że punkciki, no, mniejsza z punkcikami. Ważne, że się toczy bitwę. Ważne, że się toczy bitwę. Zrobimy może tak, zrobimy może tak. Skoro nie można zdobyć stu punkcików, to spróbujemy dzisiaj zdobyć sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć. Nie, stówka jest lepsza, stówka jest lepsza, bo jak jest sto polubień, tap, tap, tapuj, łapiemy Maj, w, W, T, Maciej Zajac, ciapka łapiemy, mamy, mamy cztery tysiące, larwę sportowego, wieczny ciapek, ciapek, wi, Maciej Zając, łapiemy ciapka, łapiemy Maciej Zając, łapiemy larwę sportowego, serduszka wielkie dla was. Tap, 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 ciapek, tap, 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 larwa, tap, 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 łapiemy te osoby, dodajemy, dodajemy tak, żeby każdy miał ponad kilo. Tapuj, tapuj, tapuj. Tapuj, bo chcesz, tapuj, bo możesz. A kto jest ze mną na YouTubku? Kto jest ze mną na YouTubku? Tap, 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 tapuj, tap, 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 tap.